Ruszać się!
Witam dziesiątego lutego, poniedziałek. E, mamy weekend, mi-, e, tydzień misji związanych z czołgami średnimi. Stąd tutaj ten replay na Type pięćdziesiąt osiem. E, dosyć ciekawy medal teraz udało mi się zdobyć w tym replayu. Między innymi dzięki temu strzałowi na ślepo całkowicie. Nie wiem, czy M trzydzieści siedem ma <laughs> coś w okolicach stu sześćdziesięciu punktów H P, że udało mi się ściągnąć, e, go tym działem. Ale w każdym bądź razie się udało. E, mamy tydzień, e, związany z czołgami średnimi. Trzeba trochę nimi pograć, powygrywać bitew, e, a ostateczną nagrodą są trzy dni premium, więc można troszeczkę pograć przez, e, ten tydzień. I myślę, że spróbuję. Mm. Tutaj pojawił się Cheeto. Pierwszy strzał był dosyć szczęśliwy. E, udało mi się go trafić na niepełnym celowniku. Ale popełniłem błąd, idąc z nim na wymianę. Dosyć dużo mnie to kosztowało. E,
Musiał poczuć.
<laughs> straciłem wizjer i dwóch członków załogi. Na szczęście udało się go pokonać. E, więc tak. To była zdecydowanie zła wymiana. Nigdy nie powinno się iść na wymianę. Ale ja miałem czas. To nie była ważna bitwa. Ja tutaj nie umiałem pokonać krawężnika. Hm. Ale dzięki temu udało się załatwić gorillę. Na prawej stronie Hellcat. Trzeba tylko wyjechać za muru i można by spróbować go ściągnąć. Albo strzelać przez mur. No albo nic, ponieważ szybko go ściągli. W tym momencie miałem dwie opcje. Albo jechać w kierunku rynku, albo zac-, zająć się zajęciem bazy. Mm. Myślę, jadę w kierunku rynku. Coś jeszcze ściągniemy. Mam już trzy kile, może się uda nawet Top Guna zdobyć. No ale no, nawet nie miałem pokonać torów kolejowych. A jak się zatrzymałem na tych torach, pomyślałem, tam gdzieś jest ten F V trzysta cztery. To by oznaczało trzeci kill na artylerii. A co za tym idzie? Medal elitarny Pascucciego. Mam już ich czternaście. Ten by był piętnasty. Tylko trzeba go znaleźć. Hmm, kierowca ranny, troszeczkę wolniej jadę niż powinienem. Zwłaszcza skręcam, ale może się uda go znaleźć. Miałem taką nadzieję. Musi, musi gdzieś być w tej okolicy. No, jak się okazało jest. No, niewiele mi zostało, ale udało się zdobyć medal Pascucciego i snajpera.